Zadanie. Oblicz pole figury. Pierwsza figura to oczywiście prostokąt. Mamy dane boki, ale nie w postaci liczb, ale w postaci wyrażeń algebraicznych, czyli z x. Pole prostokąta obliczamy, mnożąc jego boki, a razy b. Tu masz wzór. W naszym przypadku będziemy wymnażać wyrażenia, które opisują nam dwa boki, czyli po prostu wymnażamy 12x plus 1 w nawiasie i razy 10x minus 5 w drugim nawiasie. I teraz te nawiasy wymnażamy. Najpierw wymnożymy 12x razy 10x. Otrzymamy po mnożeniu 120x kwadrat. Następnie wymnażamy przez kolejną strzałkę 12x razy minus 5, uwaga na znak, będzie minus 60x. Teraz dolne strzałki. 1 razy 10x to 10x i 1 razy minus 5 to minus 5. Redukujemy te dwa środkowe wyrazy z x-ami, czyli pole to jest równe 120x kwadrat przepisujemy, a tutaj minus 60x plus 10x to minus 50x. Minus 5 przepisujemy. I to jest wyrażenie opisujące pole naszego prostokąta. Teraz obliczymy pole tego kwadratu. Wzór na pole kwadratu a kwadrat, czyli należy wymnożyć ten bok do kwadratu. Jeżeli znasz wzór skróconego mnożenia, możesz oczywiście go tutaj zastosować, ale powiedzmy, że zapomniałeś, jak wygląda ten wzór skróconego mnożenia, więc warto po prostu wymnożyć nawias przez nawias. Więc wymnażamy. 2a razy 2a to jest 4a kwadrat. Następnie 2a razy minus 3 to minus 6a. I teraz dolne strzałki. Minus 3 razy 2a to minus 6a i minus 3 razy minus 3 to plus 9. Minus razy minus daje plus. I teraz piszemy P równa się 4a kwadrat przepisujemy, a dwa kolejne wyrazy możemy ze sobą zredukować. Minus 6a minus 6a to razem minus 12a plus 9 przepisujemy. I to jest już wyrażenie opisujące pole naszego kwadratu. Teraz przejdźmy do trójkąta. Wzór na pole trójkąta 1 druga a razy h, albo tak jak tutaj a razy h na 2. I widzimy, że mamy podstawę i mamy wysokość. Więc wstawiajmy w miejsce literki a to wyrażenie, a w miejsce literki h ósemkę. Czyli to jest nasza literka a, czyli podstawa razy wysokość 8 i dzielimy to wszystko na 2. Możemy tutaj w tym ułamku skrócić dwójkę i ósemkę Czyli tu mamy 1, tu mamy 4, czyli tak naprawdę wymnażamy nawias przez czwórkę. I teraz czwórka wymnaża nam pierwszy element, a później czwórka wymnaża nam drugi element. 4 razy 4x to jest 16x, 4 razy 6 plus 24. I mamy pole naszego trójkąta.